Siema, tu Piotr, jesteś na kanale Projekt Pro. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw suba, wciśnij dzwoneczek, a na koniec filmu zostaw komentarz, powiedz, co sądzisz o tym materiale. A dzisiejszy film będzie na temat miernik laserowy firmy Dewalt. Zapraszam na szybki unboxing. Miernik laserowy firmy Dewalt. Zasięg od 20 cm do 30 metrów. Miara w milimetrach oraz w calach. Margines błędu do 3 mm na 10 metrach. Można mierzyć metry bieżące, można mierzyć metry kwadratowe oraz metry sześcienne, co mamy w opakowaniu. Dalmierz laserowy firmy Dewalt DWHT 77100. Zasięg 30 metrów. Zasięg od 20 cm do 30 metrów. Margines błędu do 3 mm. Możliwość mierzenia w centymetrach oraz w calach. Stopień ochrony IP 54. Klasa lasera 2. Jakie są dane techniczne? Obliczenia powierzchni, objętości i Pitagorasa. Wszechstronność produktu dla szerokiej gamy zastosowań. Powłoka z TPE, czarne elementy, dla bezpiecznego chwytu i ochrony przed poślizgiem. Kompaktowa i lekka dla łatwego przechowywania. Otwór do mocowania na smyczy i pętle na rękę, aby zapobiec przypadkowemu opuszczeniu. Działa na dwie baterie AAA w zestawie. Dokładność lasera plus minus 3 mm. Zakres roboczy metryczny, bardzo łatwy w obsłudze. Możliwość mierzenia metrów kwadratowych, to mamy pokazane. Możliwość mierzenia metrów sześciennych. Dla mnie najważniejsze ustawienia w tym urządzeniu to mierzenie metrów kwadratowych oraz metrów sześciennych. Są też ustawienia obliczeń Pitagorasa, jak również opcja dodawania oraz opcja odejmowania. Możemy również sobie wybrać, z którego miejsca będzie robiony pomiar. Czy od dołu urządzenia, czy od góry urządzenia. Ja będę miał to od dołu urządzenia. Możemy również sobie wybrać, czy będziemy mierzyć w milimetrach, calach, inczach czy w stopach. Ja oczywiście zostanę przy milimetrach. Tak skonfigurowane urządzenie możemy sobie ustawić teraz Mierzenie metrów kwadratowych, sześciennych, obliczenia Pitagorasa, dodawanie lub odejmowanie. Dla mnie najważniejsze dwie funkcje to metr kwadratowy oraz metry sześcienne. Co mogę powiedzieć więcej o tym urządzeniu? Jest lekkie, waży o wiele mniej niż standardowy smartfon. Jest krótszy, grubszy, ale lżejszy. Jasne podświetlenie pozwoli nam bez problemu odczytywać pomiary w słabo oświetlonym pomieszczeniu. W Polsce idzie go kupić już od 162 zł, a w Anglii od 42 funtów i 99 pensów. W takiej cenie ja go zakupiłem. Na ile wystarczy bateria? Bateria wystarcza podobno na około 1000 pomiarów, co równa się żywotność baterii. Wydaje mi się rok czasu na spokojnie, ponieważ nie używamy tego urządzenia na co dzień, lecz sporadycznie. Jego bardzo łatwo włączyć, jak i wyłączyć. Można go schować. Całe urządzenie jest obsługiwane za pomocą dwóch przycisków. Jaki minus tego produktu? Minusów tego produktu nie widzę, lecz zawartości tego zestawu, ponieważ brakuje mi do tego zestawu jeszcze tylko jakiegoś małego etui, pokrowca, do którego mógłbym to wsadzić, aby się nie uszkodziło, i trzymać go z innymi narzędziami w torbie. Mimo tego, że jest dość solidnie zbudowany, no ekran raczej nie jest odporny na jakieś większe uderzenia, gdzie w torbie zawsze mamy jakiś młotek, kombinerki, śrubokręt, inne tego typu rzeczy. Jeżeli wiecie, gdzie można kupić same etui do tego urządzenia, bardzo proszę o link w komentarzu. To byłoby na tyle dzisiaj. A ty jakiego urządzenia używasz do wykonywania pomiarów? Bo ja od dzisiaj będę używał tego. To byłoby na tyle dzisiaj. Siema!